Przyjrzyjmy się więc tej sprawie. Mamy po jednej stronie przedstawiciela jakiejś grupy. Mężczyznę, księdza, proboszcza, przedstawiciela Kościoła katolickiego, który dokonuje bardzo złego czynu, morderstwa. Mamy po drugiej stronie także człowieka, mężczyznę, który jest imigrantem i który morduje. W pierwszym przypadku nie uogólnia się tej winy na wszystkich. Nie mówi się, wszyscy księża są źli, wszyscy proboszcze mordują, w związku z tym trzeba coś bardzo radykalnego zrobić z tą całą grupą. Ale w drugiej sytuacji ten zarzut w stosunku do prawicy brzmi w sposób następujący. Jeżeli jeden z grupy coś robi, to od razu rzucacie się na całą grupę. Więc jeżeli jesteście konsekwentni, czy chcecie być konsekwentni, tak samo powinniście zastosować odpowiedzialność zbiorową w przypadku proboszczów i w przypadku imigrantów. Proboszczowie wcale tak często nie mordują, księża wcale tak często nie mordują. W związku z tym nie powinniśmy na całą grupę rzutować jak gdyby tej odpowiedzialności. A migranci, mówi prawica, częściej niż zwyczajni obywatele mordują. Jest to tak zwany dowód, można powiedzieć, statystyczny, to znaczy ze statystyki wynika, że tak być powinno. Wiecie, z tymi statystykami jest różnie. Statystyka, niektórzy mówią, jest największym kłamstwem, dlatego że bardzo łatwo popełnić błąd wtedy, kiedy zestawi się ze sobą niewłaściwe grupy. Ktoś mógłby powiedzieć, może księża i proboszczowie nie mordują tak często, ale dosyć często niestety dopuszczają się innych czynów, które są bardzo, bardzo złe, na przykład czynów pedofilskich. Dlaczego tak jest? Czy tam jest większy potencjał? Czy tam jest większa proporcja? Nie jest to do końca jasne. Mianowicie często polega to na złym dobraniu próby. Gdyby porównać mężczyzn pracujących z dziećmi, z księżmi, to ten procent się nie różni. Ale jakby porównać księży ze wszystkimi mężczyznami, to pewno się różni. Ale tak samo jest z imigrantami. To znaczy te statystyki, które pokazują prawicowcy bardzo często, one mówią tak, zobaczcie, jest większy procent wśród imigrantów niż wśród ludzi, którzy mieszkają na danym terenie. Ale trzeba by było porównywać imigrantów, którzy najczęściej na przykład są młodymi mężczyznami, którzy jadą za pracą, z innymi młodymi mężczyznami. I wtedy on wcale nie jest większy. Dane OECD pokazują, że często jest mniejszy właśnie, jeżeli porówna się z odpowiednią grupą.